Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku przeglądu newsów. Dawno mnie nie było, a więc trzeba nadrobić trochę zaległości. Już w ten czwartek w Polsce odbędzie się premiera konsoli PlayStation 5. Jestem trochę, albo umiarkowanie podekscytowany tym faktem i to z kilku powodów. Start next-genów zawsze był jakiś taki nijaki, teraz także tak jest. Mało gier next-genowych i jakoś tak mało nowości w tej PS5. No dobra, jest nowy pad, nowy wygląd konsoli i ray tracing, ale jakoś konkurencja robi lepsze wrażenie. Szkoda, że nie ma gier, które mnie interesują na Xbox Series X. Idziemy dalej, ale nadal będziemy w temacie konsoli Sony. Kanadyjczycy dostaną ekstra zestaw, w którym znajdziemy PlayStation 5, telewizor Sony Bravia 4K, pilot, kamerkę, słuchawki, ładowarkę do padów, tak padów, bo w pudełku znajdziemy dwa pady oraz grę Spider-Man Morales Ultimate. Wszystko to kosztuje około 6400 zł, czyli około $100 taniej niż kupno wszystkiego osobno. Assassin's Creed Valhalla to kolejny hit od Ubisoftu. Okej, ostatnio nie szło im najlepiej i ostatnie gry były wyjątkowo słabe, ale nowy Assassin wyszedł im wyjątkowo bardzo dobrze. Ilość graczy, którzy kupili grę, jest dwa razy większa niż Odyssey. Recenzje także są przychylne i bardzo pozytywne. Ghost of Tsushima sprzedało się w 5 milionach egzemplarzy, 5 milionów zadowolonych graczy, a już niebawem sprzedaż zapewne się jeszcze zwiększy, bo dzięki wstecznej gra będzie działać na PlayStation 5 w 4K i to w 60 klatkach na sekundę. Konsola PlayStation 5 podobno miała być jeszcze większa, takie były wstępne plany głównego architekta konsoli. Całe szczęście tak się nie stało, bo i tak większość graczy musi już teraz zaprojektować na nowo swoją półkę pod telewizor, bo im się nie mieści w niej nowy sprzęt od Sony. Bloodborne na PlayStation 5 tylko w 30 klatkach na sekundę to chyba już przeznaczenie i lepiej nie będzie nawet na PlayStation 6. Wsteczna u Sony jest niestety nieubłagana. Z dostępnością konsoli PlayStation 5 wiemy jak jest, a jest nieciekawie, ale to prawdopodobnie już niebawem ma się zmienić. Polskie sklepy potwierdzają, że otrzymają kolejne sztuki na premierę. Tylko jest teraz pytanie, ile będzie tych sztuk? 100? 1000? Tego sklepy nie powiedziały. Gry Bethesdy będą także pojawiać się na PS5, ale te na konsoli Microsoftu będą wyglądać i działać lepiej i co najważniejsze, będą od razu pojawiać się w Game Passie w dniu premiery. I to może być dla sporej grupy graczy dobry argument, aby kupić Xbox Series X, bo po pierwsze, gry będą za darmo i będą działać lepiej, a posiadacze PS5 będą musieli zapłacić zapewne ponad 300 za tytuł. I teraz o grze Cyberpunk 2077, a w sumie o pobocznych produktach. W sieci pojawiły się dwa nowe, Old Spice z motywem z gry i cholera wie jakim zapachem, ale pachnieć cyberpunkiem to jest coś. I Sprite także z motywem z gry. I tu jest ciekawiej, bo kupując taki napój mamy szansę wygrać nagrodę. I jest to, jak dobrze pamiętam, gra Cyberpunk 2077, a przynajmniej jest to jedna z chyba kilku nagród. Capcom boryka się z hakerami, którzy wykradli sporo danych z serwerów wydawcy. Złodzieje chcieli kasę albo opublikują wykradzione dane, ale Capcom się nie ugiął i nie zapłacił hakerom. Hakerzy nie blefowali i w sieci teraz można znaleźć kilka szczegółów o nadchodzących produkcjach wydawcy. I na przykład jeden wyciek mówi, że pojawi się gra w uniwersum Resident Evil lub jakiś tryb do najnowszej odsłony z Battle Royalem.
Nie tylko Sony ma problemy z dostępnością swojej najnowszej konsoli. Microsoft podobno także boryka się z tym problemem i dopiero w kwietniu 2021 roku będzie mógł pokryć ogromne zapotrzebowanie na konsolę. Bo mowa tu o Xbox Series X i S. Nie wiem, czy to prawda, bo sprawdzając w polskich sklepach, to konsola jest dostępna, a przynajmniej w Polsce. Ale tu chodzi prawdopodobnie o globalną dostępność, kto tam bierze pod uwagę Polaczków. I w sumie konsola Microsoftu nie jest u nas jakoś popularna. Może dlatego jest nadal dostępna, albo Microsoft ściemnia z tą dostępnością, bo nie chce pokazać, że konsole zalegają w magazynach. Albo po aferze z dymkiem wycofano sporą ilość konsol, któż to wie. I wracamy do Cyberpunka 2077. Ilość płyt na PS4 i Xbox One potwierdzona i będą to dwie płyty Blu-ray, a gra będzie ważyć coś około 70 giga, oczywiście bez One Day Patcha. Zynga czy tam Zinga, nie wiem, jak to się dokładnie wymawia. Pies to olał, bo to nie najważniejsze jest, a ważne jest to, że firma ta tworzy nową grę w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Ale wstrzymajcie ogary, znaczy się konie, bo wydawca ten tworzy gry przeglądarkowe i na portale społecznościowe i nowa gra w uniwersum Gwiezdnych Wojen to gra mobilna. The Sims 4 to symulacja życia i w dzisiejszych czasach covidowych zadano producentowi gry dość ciekawe pytanie, czy sympatycznie Simy będą także nosić maseczki na twarzach? Odpowiedź brzmi: nie, nie będą. I to już ostatnia informacja w tym przeglądzie newsów. Pozdrawiam i do usłyszenia.